Włączyłem się kurwa na telefonie, bo kurwa nie mogę.
Czy Grzesiek to przeżył?
Chuj ja to...
Czy to nie on tym razem?
Kurwa nie chcę do niego iść. Nie no, on kurwa ma pięć tysięcy pingu z dupy, nie? A
No gra sobie chłopak Fortnite'a.
kurwa
W końcu ma tylko dwadzieścia dwa lata.
chłopie zaczął grać w Fortnite. Wypierdolił. dwadzieścia dwa, ty kurwa, ty liczyć nie potrafisz nawet.
Ile on ma? On nie jest pięć lat starszy?
No on jest...
No czy młodszy, co ja mówię? To nie jesteś pięć lat starszy? Nie pamiętam, jak to było.
Jaki kurwa pięć lat.
Nie wiem, zaraz wejdę na Facebooka, to się dowiem.
dziewięćdziesiąty dziewiąty on jest ty.
<coughs> No to cztery. A, bo to między mną a Łukaszem jest pięć lat. Widzisz, wszystko się wyjaśniło.
Kurwa, to wy jeszcze gracie ten mecz?
<laughs> Tak.
O!
Ja pierdolę.
Wiesz, jak nam zajebiście idzie?
Tak długo, kurwa.
No bo jest spor na równi cały czas.
Na równi, kurwa, jak jest pięćdziesiąt, kurwa, do stu. Teraz jest siedemdziesiąt do stu dziesięciu, kurwa. Gdzie na równi? Co ty pierdolisz za głupot?
Ty, skąd on ma takie informacje?
Skąd wiesz? <laughs> No właśnie.
Kurwa, oszuści jebani.
<laughs>
Kurwa, widzicie, za mało gracie w tę grę, kurwa. Tutaj wszystko można sprawdzić.
Nie wierzę w typa, ja pierdzielę.
<laughs>
Hmm. <laughs>
I to zdziwienie.
Kurwa.
<laughs>
Oszukują mnie, kurwa. Kurwa, jak się kierują jeszcze, że kurwa, a bo taki dobry mecz jest, wiesz, kurwa, bo to wyrównany, kurwa.
No. No i zepsułeś zabawę.
Bardziej mnie interesuje, skąd takie informacje tak szybko wyciągnąłeś.
Umiem czytać, kurwa.
Kurde.
<clears throat> Znaczy nie wiem, czy jak czasami nie wejdziesz w szczegóły, to czy tam nie widać przy aktywności, jaki jest wynik, ale nie powiem w sumie tego tak naprawdę.
Starczy w znajomych na lewym, lewym kliknąć i jest. Szybka gra, wynik, wynik obecny dziewięćdziesiąt jeden, a przeciwnik sto, sto dwadzieścia pięć.
Coś to jest sto pięć do stu dwudziestu pięciu, także.
Wiesz, wiesz.
No tak, no bo, no bo to się aktualizuje kurwa co parę sekund, nie jest na bieżąco.
Hmm.
Wiesz, wiesz, a widzisz, nie jesteś na bieżąco, a widzisz, a idzie całkiem dobrze.
No, mają tylko dwadzieścia fragów przewagi.
Znaczy,
No właśnie.
a, a czy Discord jest jeszcze lepszy, bo kurwa jak ktoś robi rajda i ma połączonego z Discordem, to kurwa pisze ile czasu, ile czasu się jest w danej aktywności, jaki rajd się robi i na którym encounterze się siedzi.
Lol. To coś takiego?
To kurwa to...
Pełna inwigilacja, nie?
Ta. No, nie, nie przy wszystkich, bo coś trzeba mieć połączone z tym, z Discordem, ale przy niektórych osobach tak mam, nie? Że jak mi się wyświetla, to ten, to mi się wyświetla na przykład King's Fall, kurwa, pięćdziesiąt minut i kurwa trzeci encounter. Nie?
Co trzeba zrobić, żeby tak dużo sprzedać?
Nie, coś trzeba połączyć, ale nie mam pojęcia co. Ja, ja nie mam połączonego chyba tego Discorda ze Steamem, więc może o to chodzi.
Ej, ale my to możemy wygrać tak w ogóle.
No, brakuje nam dwóch fragów.
Remis będzie. dziesięć sekund zostało. Lol.
Przy mnie jest ich dużo. O, zajebali mnie.
A, nie, już nie zdążymy.
Świetnie. Nie wyszło. No niestety.
No to Karol tak nas zdemotywował.
Zorbituj ten numer.
No, to tak mało brakowało. Kurwa.
Ja tu widzę, że pięciu punktów wam zabrakło tych.
No ale w pewnym momencie brakowało nam trzech.
No właśnie tylko.
A jeszcze wcześniej siedmiu, kurwa.
I jeszcze wcześniej trzydzieści siedem, słuszne.
<laughs>
Jak jeden od nich ma trzy fragi tylko.
Zorbitowałaś, kurwa.
Już, już.
<laughs>
Mm.
Może sobie pójdę na inną postać.
A potem będzie.
Idę sobie na inną postać.